Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy ten mężczyzna jest dobrym wyborem? Czy mam szukać kogoś innego? Lubię takie pytania, bo prawdopodobnie nie lubisz marnować swojego cennego czasu dla nieodpowiedniej dla siebie osoby, dla nieodpowiedniego dla siebie partnera. Przejdę do czytania. Sedno. Cesarzowa. Co wychodzi naprzeciw? As monet. Wynik, odpowiedź, rada. Sąd. Dołożę kartę. Głupiec. Na spodzie talii jest karta kochanków i to może być tło czytania. Sedno, cesarzowa. To jest emocjonalne zadowolenie, wdzięk, piękna kobieta, świadomość swojego piękna, akceptowanie siebie. Człowiek odnosi sukces. To też są narodziny nowego pomysłu, dziecko. Co wychodzi naprzeciw? As pentakli. To jest brak wiadomości, nadmierne używanie bogactwa, epatowanie wyglądem, zmiana dotychczasowego trybu życia, chęć osiągnięcia majątku. To też jest błędna decyzja. Wynik, odpowiedź, rada, sąd i głupiec. Pytanie jest, czy ten mężczyzna jest dobrym wyborem, czy mam szukać kogoś innego. To odpowiadam, że to nie jest dobry wybór. Potrzebujesz głębokiej przemiany. Podoba się jemu fizycznie. Patrząc na kartę kochanków, sąd ostateczny głupiec, to ignorujesz swój wewnętrzny głos, intuicję. Intuicja podpowiada ci, że to nie jest dla ciebie mężczyzna. A patrząc na sąd ostateczny, to będzie spłata karmy za zignorowanie intuicji. Ta znajomość jest tymczasowa. Tutaj może pojawić się dziecko i później alimenty, patrząc na asa monet na tej pozycji. A miłości brak. To, że jemu podoba się fizycznie, to jeszcze nic nie znaczy. Pytanie jest, czy podobasz się jemu duchowo?
Czy być piękniejszą, czy mądrzejszą? Bycie piękną jest ważną sprawą, ale jeszcze są wartości duchowe. A to powoduje, że masz piękny umysł. Piękny makijaż czy piękny ubiór nie spowoduje, że on cię pokocha. Ja na przykład nie maluję się. Nie mam takiej potrzeby. Nie maluję się, kiedy idę na przyjęcie czy na spotkanie. Ale kiedy zdecyduję się na makijaż, a to może być raz na parę lat, to w moim makijażu nie ma szaleństwa czy ekstrawagancji. Czyli nasmaruję twarz kremem i pomaluję sobie tylko rzęsy. To jest mój makijaż. Kiedyś się umalowałam i poszłam na przyjęcie. Na przyjęciu dwóch mężczyzn z przerażeniem w oczach zapytało się mnie, czy ja jestem na coś chora, bo mam zmienione oczy. Bynajmniej to nie był dla mnie miły komplement. Ale podziękowałam im, że troszczą się o moje zdrowie. No cóż, życie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.